1 czerwca z okazji Dnia Dziecka marszałek Witold Kozłowski spotkał się z rodzinami zastępczymi z Małopolski.
Zaprosiliśmy dwie rodziny zastępcze z powiatu nowosądeckiego. Chcemy w ten sposób podkreślić, jak ważne dla nas jest to, aby uszanować ten wysiłek, kiedy rodzice niebiologiczni dają tyle samo ciepła, ile rodzice biologiczni mogliby dać.
W wydarzeniu wzięli udział także przewodniczący Sejmiku Województwa Małopolskiego profesor Jan Tadeusz Duda oraz radna województwa, przewodnicząca Komisji Polityki Prorodzinnej i Społecznej Marta Mordarska, którzy wspólnie z marszałkiem przekazali dzieciom upominki z okazji ich święta.
To bilety do Energylandii, to bilety do naszych muzeów, po to, żeby wspólnie całymi rodzinami mogli również świętować tę dzisiejszą uroczystość. Myślę, że to będzie dla nich znakomita przygoda, możliwość poznania też Muzeum Lotnictwa czy różnych skansenów.
Uczestnikami tego radosnego spotkania z okazji Dnia Dziecka była rodzina państwa Ewy i Krzysztofa Mikołajczyków oraz rodzina państwa Heleny i Henryka Tereszkiewiczów.
Dostaliśmy najpierw jedno dziecko, no później było 6 dzieci, w tej chwili mamy 10 dzieci, poczynając od tego dwulatka, a chłopiec najstarszy ma 21 lat, pracuje, uczy się jeszcze.
Jesteśmy rodziną zastępczą około 20 lat. Przez nasz dom przeszło 42 dzieci, w tym piątkę teraz mamy. Dzieci mają warunki, no a poza tym my się dużo młodziej czujemy, jak pomagamy, jesteśmy potrzebni.
Najmłodsi nie kryli zadowolenia ze spotkania i prezentów.
Dowiedzieliśmy się chyba 2 dni temu, to też byliśmy bardzo zaskoczeni właśnie, ale cieszymy się. Fajnie spędzony Dzień Dziecka.
Dostaliśmy różne słodycze, kubki, książki, jakieś szampony i bardzo nam się podoba. Jesteśmy zadowoleni i myślę, że będziemy z tego korzystać.
Na terenie województwa małopolskiego na koniec 2019 roku rodzinną pieczę zastępczą sprawowały 1923 rodziny zastępcze i 24 rodzinne domy dziecka. W pieczy zastępczej przebywało prawie 2900 dzieci. Agnieszka Łagowska, Telewizja Małopolska.